Witam serdecznie Państwa. W dniach od dwudziestego do dwudziestego szóstego czerwca w trzeciej edycji aukcyjnej w Art Banking Online chciałbym zaprosić Państwa do udziału w licytacji między innymi sztuki współczesnej. Zapraszamy do zapoznania się z grafikami, a zwłaszcza z pracami autorskimi, które chciałbym Państwu przybliżyć. Mamy przyjemność przedstawić Państwu prace autorskie wybitnego grafika pana Marcina Szmandry. Prace, które powstały w podniesionej ekspresji przez autora w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jedną z pierwszych grafik, które Państwu przedstawię, to jest kompozycja abstrakcyjna pod numerem piętnaście, zatytułowana Znalazłem drogę do domu, ale jest to dom złożony tylko z trzech rzeczy: litery D, litery O i litery M. Jest to technika cyfrowa, wydruk na papierze formatu A trzy, na papierze Solution Fine, stuprocentowa bawełna wodoodporna, wydruk na ploterze Canon przy użyciu zestawu dwunastu oryginalnych pigmentów Lucia. Kolejną grafikę wykonaną w kompozycji abstrakcyjną pod numerem dziewiętnaście jest, za-, jest zatytułowana Najkrótszy miesiąc to plecień. Technika cyfrowa, wydruk na papierze formatu A trzy, na papierze Solution Fine, wydrukowana w ploterze Canon przy użyciu zestawu dwunastu oryginalnych pigmentów Lucia, również z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kolejną grafiką, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest to kompozycja abstrakcyjna pod numerem dwadzieścia, zatytułowana Najciekawsze fragmenty nie stały się przypisami, zostały koszmarami. Technika cyfrowa, wydruk na papierze format A trzy, wydrukowana na papierze Solution Fine, wy-, wydrukowana na ploterze Canon przy użyciu zestawu dwunastu oryginalnych pigmentów Lucia, powstała również w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kolejną grafikę, jaką chciałem Państwu przedstawić, jest to kompozycja abstrakcyjna numer dwadzieścia jeden, zatytułowana Ćwiczenia z eksploracji i ducha. Również technika cyfrowa, wydruk na papierze formatu A trzy, papier Solution Fine, wydruk na ploterze Canon przy użyciu zestawu dwunastu oryginalnych pigmentów Lucia z dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dalszej części przedstawiam Państwu kolejną kompozycję abstrakcyjną numer dwadzieścia dwa. Jest dosyć ciekawa, ponieważ Tytułem tej pracy jest Pies Martenowski czy Piec Baskervillów? Uzasadnij wybór. Technika cyfrowa, wydruk na papierze formatu A trzy, papier Solution Fine, wydrukowana na ploterze Canon przy użyciu zestawów dwunastu oryginalnych pigmentu Lucia z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pracę graficzną autor pod numerem dwadzieścia trzy oznaczył jako specyficzną, ponieważ zaznaczając w tytule sztukę abstrakcyjną tworzy się w Paincie, a potem sprzedaje za miliony. Dosyć ciekawy tytuł i ciekawa praca. Technika cyfrowa, wydruk na papierze formatu A trzy, papier Solution Fine, wydruk na ploterze Canon przy użyciu zestawów dwunastu oryginalnych pigmentów Lucia z dwa tysiące dziewiętnastego roku.